Po raz drugi, proszę Państwa, witamy, gramy z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, Centrum Aikido Aikikai w Warszawie, Fundacja Kagi. Po raz drugi w Wesołej. Gramy już nie po raz gramy już od kilku lat, ale po raz drugi w Wesołej. Udział biorą nasze dzieci. W tym roku tylko pokaz dziecięcy, oni są najważniejsi. Dwie grupy. W zeszłym roku e, przyznam szczerze, że pokaz odbywał się, e, dzieci miały ogromną tremę, bo ćwiczyły bardzo króciutko, zaczęły ćwiczyć dopiero we wrześniu, ale w tym roku już większość grupy jest doświadczona, dołączyły do nas nowe dzieciaczki i razem z senpajem Kubą Osińskim pokażą Państwu, myślę, że najlepszej próby dziecięce aikido. Czy możemy poprosić małych aikidoków z Dojo Wesoła? Po pokazie e, proszę, żeby Państwo jeszcze nie uciekali, bo w tym roku mamy też drobną niespodziankę. Przeznaczyliśmy na licytację e, dwa drobiazgi związane z aikido. Jedna, jeden to jest kaligrafia e, napisana własnoręcznie przez przyjaciela naszego klubu, znanego japońskiego kaligrafa senseia Seizo Takimoto, e, którą e, przeznaczyliśmy właśnie na licytację. A druga to taki również japoński, oczywiście e, to jest tylko próba, ręczniczek z napisem Aikido. Zaraz odwrócę go w dobrą stronę. O. Tamten będzie oczywiście firmowo zapakowany, prosto z Japonii. E, takie drobiazgi, mamy nadzieję, że przysłużą się Wielkiej Orkiestrze. I jak zwykle tradycyjnie pokaz zaczynamy ukłonem. Onegai shimasu, onegai shimasu, znaczy proszę o lekcję, zapraszam wspólnie do ćwiczenia. Grupa młodsza i grupa starsza, w tym roku dwie grupy ćwiczą w Wesołej. Wszyscy świetnie się sprawują. Jak widać, mamy już i żółte pasy, i niebieskie pasy, i belki. Nie jest łatwo, proszę Państwa, brać udział w takim pokazie. Trema mimo wszystko jest duża.
Ale zobaczą Państwo podstawowe ćwiczenia, bardzo ważne. Kołyska z zamianą nóg, po japońsku koho ukemi undo. Jest dużo takich ćwiczeń, które dzieci robią na treningu, i zarówno dzieci, jak i dorośli. To są ćwiczenia, które uczą nas prawidłowej pracy, prawidłowej koordynacji. Jeżeli ktoś z Państwa nie wie, co to jest aikido, no właśnie może od tego powinnam zacząć. Aikido to jest japońska sztuka samoobrony, w gruncie rzeczy nowożytna, bo powstała w wieku dwudziestym. Jej twórcą jest O Sensei Morihei Ueshiba, który trenował wiele różnych sztuk walki i na podstawie swoich doświadczeń stworzył aikido jako sztukę właściwie obrony, w której wykorzystywany jest atak przeciwnika, czyli to, czyli jeżeli ktoś nas chce zaatakować, to my staramy się wykorzystać jego siłę i sprawić, żeby nie zrobił nam krzywdy, ale również, żeby jemu też krzywda się nie stała, kolokwialnie mówiąc. Do tego wszystkiego potrzebne do ćwiczenia aikido, tak samo jak do innych sztuk walki, potrzebne są przewroty, pady, umiejętność sprawnego poruszania się. Trenujemy to już od lat najmłodszych. Najmniejsi trenujący w naszym klubie mają cztery lata, a najstarsi sześćdziesiąt cztery lata. I jak widać, wszyscy świetnie sobie radzą. Te przewroty, które Państwo widzą, nazywają się maeukemi. One są dosyć trudne, przyznam szczerze, bo to nie jest taki zwykły fikołek gimnastyczny, ale jak zauważyli Państwo, dzieci sobie świetnie z nimi radzą. Teraz coś, co jest naprawdę wymaga dużego skupienia i dobrej koordynacji, to umiejętność poruszania się na kolanach, czyli shikko. Pięta do pięty, kolano za kolanem. Jeżeli kiedyś będą Państwo chcieli spróbować, proszę spróbować, to nie jest łatwe, a jednak oni sobie z tym świetnie radzą. Bardzo się starają, żeby jak najlepiej tutaj Państwu zaprezentować aikido. To jest coś, co jest naszą wspólną pasją, moją również. Teraz będą Państwo widzieli ćwiczenia. To jest ćwiczenie, jakby wprowadzenie do techniki, do położenia na brzuch. Jak widać, techniki wykonywane są w sposób bardzo bezpieczny, także i dorośli mogą również ćwiczyć z dziećmi. E, aczkolwiek rzeczywiście, oczywiście jest tak, że dzieci ćwiczą w grupach dziecięcych dopasowanych do swojego wieku, a dorośli ćwiczą w grupach dla dorosłych. Mamy również e, grupę Aikido dla pań.
Która doskonale sobie radzi. Oprócz aikido panie korzystają też z takich ćwiczeń ogólnorozwojowych, ale doskonale sobie radzą, trenują, dzięki aikido trenują samoobronę, trenują świetną kondycję. Dobrze rozwijają się również grupy młodzieżowe, ponieważ aikido bardzo sprzyja tworzeniu takich środowisk, takiego środowiska przyjaznego wychowawczo dla rozwoju dzieci, dla rozwoju młodzieży. I nasze grupy młodzieżowe bardzo dobrze funkcjonują, bardzo dobrze się sprawują. Mamy instruktorów już w tej chwili, którzy zaczynali w wieku sześciu lat, a teraz mają no, sporo powyżej dwudziestu i ciągle trenują, zostali instruktorami. Także mam nadzieję, że spośród tutaj naszych małych pokazujących strój japoński uczniowie ćwiczą w białych keikogi, czyli biała bluza, białe spodnie i biały pas. Później do tego stroju w miarę zdobywania doświadczenia dochodzi właśnie hakama, czyli takie czarne spodnie japońskie, tradycyjne samurajskie. Dzieci często pytają, czy to spodnie, czy to spódnica, ale zdecydowanie spodnie. Kiedyś były modne, nie wiem, czy Panie pamiętają, spódnico spodnie. No to mniej więcej właśnie coś w tym rodzaju. Tutaj Państwo będą widzieli. I różne metody ćwiczenia. W aikido już po to, żeby doskonalić swoją technikę i doskonalić umiejętności obrony, czyli schodzenia z linii ataku, używamy różnych metod. Albo ćwiczy się między sobą, czyli w parach, albo ćwiczy się na przykład metodą kakari geiko. To jest taka metoda, w której różne osoby podchodzą jednocześnie, albo jedna za drugą i no, w cudzysłowie atakują tę osobę, która stoi na środku. To jest, to był pokaz naszej grupy najmłodszej Wesołej, czyli sześcio-ośmiolatków. Doskonale sobie dali radę, dziękują tradycyjnym ukłonem, ale, ale pokaz trwa. Teraz zobaczą Państwo dzieci z grupy dziewięcio-dwunastolatków. Wszyscy, wszystkie nasze dzieci podzielone są na grupy wiekowe w całym klubie. Dojo Wesoła jest jednym z naszych dojo. Dojo to sala treningowa. Mamy główną siedzibę na Ochocie przy ulicy Pruszkowskiej, ale mamy też dojo na Tarchominie, na Bemowie, w Ursusie i jedno z nich właśnie w Wesołej przy ulicy Cieplarnianej.
W każdym dojo dzieci ćwiczą podzielone na grupy wiekowe. cztero-pięciolatki, sześcio-ośmio, dziewięcio-dwunastolatki, młodzież i potem grupa dorosła. Jest to konieczne ze względu na dopasowanie ćwiczeń, dopasowanie technik do możliwości dzieci, do ich możliwości poznawczych, ruchowych, motorycznych. Aikido jest szczególnie dla dzieci doskonałe, jeśli chodzi o rozwój motoryki, o rozwój koordynacji. Jest obustronne, czyli jednakowo ćwiczy się na stronę prawą i na stronę lewą. Bardzo dobrze wspiera też integrację sensoryczną, ponieważ występuje tu wiele elementów używanych, których używa się naturalnie w treningu, a które występują też i są bardzo pożądane w terapii integracji sensorycznej. Dlatego aikido jako wsparcie, jako wsparcie terapii integracji znacznie mniej, my dorośli więcej, więc jeżeli dorośli zapisują się na treningi aikido, to <laughs> bardzo często mówią, że nie dadzą rady się przewrócić. Ale oczywiście dają radę, ponieważ każdy trening, czy dla grupy dziecięcej, czy dla grupy dorosłej, jest prowadzony tak, żeby udało się, udało się trenować. Te same, te same elementy wykonywane przez dzieci starsze i dzieci młodsze. To chodzenie na kolanach. Mówiłam, żeby Państwo spróbowali, ale nie polecam w domu na dywanie ani na podłodze, bo łatwo poobcierać kolana. Ale jeżeli ktoś będzie chciał po pokazie spróbować zdjąć buty, to oczywiście zapraszamy, żeby zobaczyć, doświadczyć na sobie tych rzeczy, które wyglądają łatwo, ale łatwe nie są. W aikido jako samoobronie mamy różne techniki. Mamy techniki rzutu, techniki unieruchomień. Teraz będą Państwo widzieli najprostszą technikę rzutu, czyli ktoś podchodzi, łapie nas za rękaw, za rękę, a my wykorzystując jego atak, jego... Aikido jest pod wieloma względami bardzo empatyczną sztuką walki, chociaż słowo empatyczna w zasadzie nie bardzo składa się ze sztukami walki, ale jednak w aikido jest dużo współpracy, dużo e, patrzenia na to, co się dzieje z partnerem, bo jednak w czasie treningu to nie jest przeciwnik, tylko nasz partner, osoba, z którą ćwiczymy i która nam pomaga w treningu, pomaga nam się uczyć. Więc staramy się z wzajemnością e, być wobec siebie i wzajemnie się uczyć.
I teraz będzie technika ikkyo, to jest technika, e, mówi się w aikido żartobliwie, że wszystko to ikkyo. Pierwsza podstawowa technika, pierwsze unieruchomienie. Też wygląda bardzo łatwo, wykonuje się w różnych formach, albo prosto do przodu, albo z obrotem za plecy. Wygląda łatwo, robi się nie tak znowu łatwo, ale na pewno wszyscy sobie świetnie z ikkyo dadzą radę. Technik w aikido nie jest wbrew pozorom bardzo dużo, ale, ale jest dużo wariantów, z których można korzystać, także nawet, także my wszyscy instruktorzy, którzy ćwiczymy aikido ponad dwadzieścia, no sensei nasz ponad trzydzieści lat, nie nudzimy się i codziennie przychodzimy na treningi. To jest jedna z tych rzeczy, która jest naprawdę w aikido piękna, że trudno jest się nim znudzić. Także ja zachęcam bardzo gorąco, zachęcam dzieci, zachęcam Państwa do spróbowania. Mamy w Wesołej również grupę dla dorosłych. Można dołączyć w każdej chwili. E, można spróbować poćwiczyć. Można po prostu spróbować. A jak wiadomo, spróbować nic nie kosztuje. E, I tak jak przekonałam o tym e, panie, które ćwiczą w klubie, że aikido jest jak najbardziej dla kobiet. E, I dla różnych osób. Każdy może spróbować ćwiczyć aikido, ponieważ każdy będzie ćwiczył na swoim poziomie i zgodnie ze swoimi możliwościami. I teraz nasi młodzi adepci. Strasznie mocny atak. Nie ma żartów, proszę Państwa, naprawdę senpai Kuba mocno łapie. Mocno łapie, ale wszyscy sobie dobrze dali radę. I na zakończenie pokazu ukłon, ukłon tradycyjny japoński w pozycji seiza, podziękowanie, tak jak dziękujemy sobie za trening, tak dziękujemy sobie za pokaz. Ja bardzo serdecznie dziękuję Państwu za... Dziękuję dzieciom za uczestnictwo, dziękuję senpajowi Jakubowi Osińskiemu za to, że tak fantastycznie prowadzi zajęcia w Wesołej. Dziękuję bardzo. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również uda nam się zagrać jeszcze, w jeszcze większym składzie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.